Witaj, twórczyni swojego życia. W nowym odcinku mojego podcastu Możesz mieć wszystko to, co wybierzesz. Dzisiaj zapraszam Cię do przyglądnięcia się sobie i swojej energii życiowej i do uświadomień tego, co się z nią dzieje, co się z nią stało, dlaczego może jest jej tak mało i na co ona wpływa.
Jeśli nie znamy się jeszcze, nazywam się Ewelina Rusnak. Jestem terapeutką kwantową holistyczną. Praktykuję świadomą, wielopoziomową pracę z podświadomością i energią. Inspiruję do odkrywania i realizacji swojego potencjału i życia w równowadze poprzez dostarczanie skutecznych, sprawdzonych, najwyższej jakości narzędzi do zmiany życia na lepsze.
Czasami, a nawet bardzo często, nie mamy w ogóle kontaktu ze swoim ciałem, ze swoją energią. Idziemy przez życie przyzwyczajeni do tego, w jaki sposób się czujemy, w jaki sposób funkcjonujemy. Uznajemy pewne rzeczy za normę, że normą jest to, że chce mi się spać, albo że po przyjściu z pracy nie mam już na nic siły. Że normą jest to, że nie ma we mnie radości, bo widzę tak wiele smutnych, zmęczonych twarzy codziennie, gdy idę chodnikiem. I tak naprawdę nie zdajemy sobie sprawy z tego, że możemy inaczej, że możemy mieć tej energii więcej, że może nam się chcieć, że możemy czuć radość, ekscytację, że możemy mieć taką lekkość w ciele. I tak właśnie sobie idziemy przez życie. I narzekamy na to, że mm, wkładamy w coś swoją energię, w swoje serce, w swoją firmę, w pracę, którą wykonujemy i nie ma takich efektów, jak oczekujemy. Patrzymy na nasz stan konta, stan naszego portfela i no nie jesteśmy zadowoleni, bo jest za mało, bo jest niewystarczająco, bo mamy jakieś długi, pożyczki, bo po prostu nie płynie.
Zastanawiamy się, skąd te wszystkie dolegliwości, dlaczego jestem senna, dlaczego mam stany depresyjne, dlaczego mm, jest mi tak ciężko w ciele, dlaczego nie mam na nic siły, nie chce mi się nawet bawić z dziećmi, ani nigdzie wyjść. Z każdym rokiem mam mniej ochoty na to, żeby wychodzić do ludzi. To wszystko i jeszcze wiele innych rzeczy jest właśnie o energii życiowej. To, co mamy wewnątrz, to, co mamy w sobie, w tej świątyni nazywanej ciałem, widzimy na zewnątrz i doświadczamy na zewnątrz. Tutaj jest projektor, tam jest wyświetlacz. Jeżeli chcesz zmienić obraz na wyświetlaczu, trzeba zmienić kasetę w projektorze. I jak to ma się właśnie do tej energii życiowej? To się ma tak, że w naszym ciele nie ma życia, nie ma ruchu, nie ma witalności, nie ma radości, nie ma przepływu. Wszystko stoi. Nie ma połączenia. Nie jesteśmy połączeni ze swoim ciałem. Nie czujemy swojego ciała. Się od niego odcięliśmy. Odłączyliśmy. A bez połączenia nie ma życia, nie ma przepływu. Ani w ciele, ani w finansach, ani w talentach i zasobach, ani w efektach swojej pracy czy swojej firmy. Ta energia życiowa jest bardzo ważna. I my tą energię non-stop oddajemy innym sprawom, które w ogóle nas nie dotyczą, wydarzeniom, które nas nie dotyczą, ludziom, plotkom. Tam wszędzie, gdzie dajesz swoją uwagę, tam dajesz swoją energię. No i teraz pytanie. Czy ją marnotrawisz? Czy ją inwestujesz w coś, co do ciebie wróci? W coś dobrego, co do ciebie wróci? Coś, co będzie dla ciebie zyskiem? Czy kolejna kawa z przyjaciółką na plotkach jest dla ciebie zyskiem czy stratą? Jak się czujesz po takim spotkaniu? Jak się czujesz w tej pracy, której nie lubisz? Czy ty zyskujesz, czy tracisz siebie, swoją autentyczność, swoje marzenia, swoją twórczość?
Gdy jesteś w historiach innych ludzi, ciągle kogoś ratujesz, zbawiasz, to gdzie jest Twoja energia, gdzie są Twoje cząstki? Czy z Tobą, czy dla innych? I czy to jest zysk, czy strata? Poczuj sobie to. Co robią z Tobą te słowa? Nasza energia życiowa też poutykała w różnych naszych życiowych sytuacjach. Tam, gdzie właśnie została zatrzymana. Kiedy się wystraszyliśmy jako dzieci. Kiedy na nas bardzo nakrzyczano, bo uderzyliśmy siostrę i mama się wystraszyła, że coś się jej stało. Kiedy słyszymy, mogła się przecież zabić. Kiedy rodzice się kłócą i my jako dzieci bierzemy na siebie winę za tą sytuację. Kiedy dorośli nas zapraszają do różnych tajemnic. Cii, tylko nie mów mamie. Kiedy ktoś nas upokarza, kiedy nie możemy się obronić, kiedy się wystraszymy tak, że nie możemy oddychać, kiedy nam ktoś zrobi krzywdę, kiedy dostaniemy w dupę. W tych wszystkich różnych sytuacjach, gdzie nie było dorosłego opiekuna, który by nam dał wsparcie, by przez to przejść, by to otulić, by to opłakać. Właśnie tam wszędzie, gdzie te łzy zostały zatrzymane, nie płacz. Gdzie ten krzyk został zatrzymany, jesteś niegrzeczna, nie krzycz. Tam została twoja energia. Tam została twoja cząstka. I teraz jak idziesz do pracy, idziesz do swojej firmy, idziesz zarabiać pieniądze, to nie idzie sto procent ciebie. Możesz sobie wziąć wdech i wydech, i wdech, i wydech. I zamknąć swoje oczy i zobaczyć na ekranie twoich oczu, ile ciebie tak naprawdę zostało. dwadzieścia procent? trzydzieści procent? Więcej? Mniej? Ze swojego doświadczenia wiem, że naprawdę możemy nie czuć, że leżymy. Możemy nie czuć, że leżymy energetycznie. Możemy nie czuć, że nie ma w nas życia. Bo przecież ja żyję, moje ciało chodzi. Poruszam się, jem, pracuję.
I wydaje mi się, że to jest normalne, dlatego że nie znam innego stanu. Tylko i wyłącznie dlatego, że nie znam innego stanu. A tak naprawdę bliżej mi do śmierci, do bycia zombie, niż do żywego życia. Więc jak z tych Twoich dwudziestu procent w Twojej firmie, tych dwudziestu procent w Twojej pracy, dwudziestu procent w Twoich relacjach, dwudziestu procent w Twoim ciele masz mieć sto procent spełnienia, korzyści, zysków? To niemożliwe. Dlatego jest tak ważne, żeby właśnie zadbać o swoją energię życiową. Przede wszystkim na bieżąco o nią dbać. Każdego dnia, gdzie ja daję swoją energię, czym ja się karmię. Nie tylko pożywienie, ale też jakimi informacjami, z jakimi ludźmi przebywam. Czym ja się zajmuję, czy ja odpoczywam, czy jestem w ruchu, czy moje ciało może się zrelaksować, czy jestem cały czas w swojej głowie, czy w ogóle o siebie dbam, czy w ogóle siebie widzę w lustrze, czy ja jestem we własnym życiu, czy odtwarzam stare schematy, albo schematy moich rodziców, albo schematy moich członków rodu i na ten moment w moim życiu nawet mnie nie ma, bo lojalność jest ważniejsza. Z kim przebywam? Komu pomagam? Czy jestem ratownikiem w mojej codzienności? A po drugie, wrócić do tych miejsc, na przykład poprzez sesje terapeutyczne i uwolnić tą energię, która tam została zatrzymana. I pozbierać te wszystkie cząstki siebie, te cząstki energii, zwrócić je sobie.
I po trzecie, powrócić do połączenia ze swoim ciałem, ze swoim sercem. Zadbać o to ciało, o jego ruch, o jego dożywienie. Zadbać o połączenie z sercem, nawiązać to połączenie, odzyskać. I wtedy można być w swoim żywym życiu. Z tym Cię dzisiaj zostawiam. Przytulam z serca mojego do Twojego.
Dziękuję Ci za wspólny czas i zapraszam Cię do moich przestrzeni. Wszystkie informacje są w opisie do tego odcinka. Pamiętaj, że możesz mieć wszystko, co wybierzesz.